Szpital Pomnik Chrztu Polski w Gnieźnie ma nową stację dializ, w której można od teraz przyjmować i leczyć pacjentów w każdej wirusowej konfiguracji. Stacja, tak jak do tej pory, będzie funkcjonowała w starym budynku szpitala przy ulicy Świętego Jana, ale została przeniesiona na nową, dwa razy większą powierzchnię.
Bardzo ważną w systemie funkcjonowania szpitala jest stacja dializ.
Bardzo prawdziwymi informacjami, czy swoimi spostrzeżeniami, zażaleniami również, bądź kłopotami.
Ta stacja prowadzona jest przez firmę zewnętrzną, przez Fresenius.
I takie miejsce jest bardzo, bardzo ważne.
To jest firma, która sprawdza nam się tutaj od kilku lat, ale dzięki temu zaangażowaniu tejże firmy udało się zwiększyć powierzchnię i zwiększenie do 150 metrów, ale przede wszystkim zwiększono liczbę stanowisk do dializowania.
My robimy hemodiafiltrację, czyli hemodializę, hemofiltrację, dwa w jednym.
Pacjenci muszą być minimum 3 razy w tygodniu dializowani, a więc ten obrót tych pacjentów będzie dzisiaj większy.
Nie, to się dzieje jednocześnie, aparat jest ten sam, troszeczkę inny układ drenów, które przez do tego aparatu są wpięte.
Dzięki temu myślę, że to przede wszystkim pacjenci skorzystają na tym. Ja już nie wspomnę o tym, o takich drobnych rzeczach jak szafki dla pacjentów, jakaś kuchenka, odpowiednie miejsce do odpoczynku i przygotowania, ale ta liczba stanowisk jest chyba najważniejsza, także te oddziały, które dzisiaj tutaj były, prowadził szpital, no, zostały przeniesione w inne miejsce i spółka Fresenius po prostu dzisiaj mogła zagospodarować całość.
I dzieje się to w taki sposób, że odciągamy z pacjenta. Na jonie ciągła hemofiltracja, czyli pacjent jest oczyszczany głównie z większych toksyn, czyli powyżej 10 tysięcy kg na dobę.
To ważne, żeby poprawiać jakość obsługi dla naszych pacjentów dializowanych. Cieszę się, że mogą tu być, a jeszcze jeżeli to działo się bez udziału finansowania strony powiatu czy szpitala, to tym bardziej 100% środków na tą modernizację przeznaczyła właśnie firma, więc cieszę się, bo to nie obciąża również nas finansowo, a tak jak powiedziałem na początku, poprawia
Tam jest maszyna po prostu do ciągłej hemofiltracji. Natomiast maszyna do hemodiafiltracji i hemodializy jest po prostu dużo bardziej rozbudowana. Jedna i druga jest Freseniusa.
jakość leczenia naszych pacjentów.
To ważny dzień dla dializoterapii, nefrologii w Gnieźnie. Otwieramy nową, wyremontowaną stację, zmodernizowaną, dostosowaną do leczenia na najwyższym poziomie światowym. Jako firma dokładamy dużej staranności do tego, aby przede wszystkim jakość, a dzisiaj tą jakość uzupełniamy też o komfort dla naszych pacjentów, tak? Zespół w Gnieźnie, co należy podkreślić, bardzo zaangażowany, eksperckość na najwyższym poziomie, także tym bardziej jesteśmy zadowoleni, że to właśnie w tym miejscu ten kolejny etap i podniesienie standardu i jakości realizujemy. Jesteśmy zlokalizowani na terenie szpitala, działamy w oparciu o umowę najmu i tak tutaj opiekujemy się naszymi pacjentami.
Pracujemy w nowej lokalizacji od niespełna miesiąca. Poprzednia stacja dializ, która znajdowała się piętro wyżej na poddaszu, miała 13 stanowisk dializacyjnych i mogła zapewnić opiekę i leczenie maksymalnie 75-6 pacjentom. Potrzeby naszego powiatu i okolicznych gmin z powiatów ościennych są znacznie większe, dlatego od miesiąca Funkcjonujemy w tej przestrzeni. Od początku lipca mamy uzbrojone i funkcjonujemy na 17 stanowiskach dializacyjnych z możliwością rozbudowania o jeszcze jedno 18. stanowisko, dzięki czemu jesteśmy w stanie zapewnić opiekę i leczenie nerkozastępcze dla maksymalnie ponad 100, konkretnie 108 osób. W związku z tym na najbliższe miesiące i lata powiat gnieźnieński i w ościenne gminy i z powiatu żnińskiego, Rogowo i okolice, Pobiedziska, również od strony Trzemeszna, jesteśmy w stanie zapewnić opiekę wszystkim pacjentom, którzy tego potrzebują. Jesteśmy w stanie też dzięki temu, że mamy dobry i nowoczesny sprzęt, jesteśmy w stanie dializować na poziomie światowym, wykonując zabiegi oprócz hemodializy, wykonując zabiegi hemodiafiltracji, które od jakiegoś czasu są również refundowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia, które są zabiegiem doskonalszym, pełniejszym, wymaga troszeczkę większych nakładów i pracy i finansowych, ale daje możliwość dializowania na takim poziomie, który poprawia przeżywalność pacjentów dializowanych nawet o 25%. Ostatnie badania, które zostały opublikowane w styczniu w tym roku, dowodzą, że właśnie hemodiafiltracja, czyli te zabiegi, które staramy się wdrożyć u jak największej liczby osób, ale zgodnie z kryteriami NFZ-u, w refundacji NFZ-u, to już to się wszystko u nas dzieje.
Zapotrzebowanie na dializy w Polsce w ostatnich miesiącach stale rośnie. Nowa stacja w gnieźnieńskim szpitalu od miesiąca może przyjmować w każdym tygodniu o 30 pacjentów dializowanych więcej niż miało to miejsce wcześniej. Statystyki podpowiadają, że zamiast 900 dializ miesięcznie, bo tyle ich wykonywano do tej pory, teraz można tu przyjąć około 1030 osób co miesiąc.